Jako że mamy taki temat spotkania jak pytania, to mam dla Was dwa pytania. Pierwsze pytanie. Kto z Was kiedyś dostał od kogoś swoją własną karykaturę? Naprawdę? O, fantastycznie. A kto z Was na tej karykaturze był do siebie podobny? Wspaniale, jest, ktoś jest. Słuchajcie, bo podobieństwo na karykaturze wcale nie zaczyna się od waszej twarzy. To, co robi rysownik najpierw, to wyobraża sobie taką twarz proporcjonalną, idealną. Dla uproszczenia powiedzmy taką Angelinę Jolie. No i potem patrzy na waszą twarz. Nieco mniej proporcjonalną. No i zaczyna się zastanawiać, co generalnie matka natura u was pominęła w produkcji. No i stwierdza, że uroczo wam to wytknie, więc jak macie na przykład twarz trochę wyższą niż Angelina, no to on ją tak walnie, wiecie, tak konkretnie, nie? Jak ma trochę nos krzywszy niż Angelina, no to tak jeszcze bardziej. No i jak ktoś jest wystarczająco umiejętny, kilka pociągnięć pędzla i nagle wyglądacie bardziej jak wy niż wy. No i stwierdziłam, prosta sprawa. No i udało mi się paru znajomym narysować karykatury, było okej. Natomiast schody zaczęły się, gdy spróbowałam narysować swoją własną karykaturę. No i myślicie, kurczę, no to nie jest już XVIII wiek. W XVIII wieku osoby o takich uroczych nazwiskach jak na przykład Owsianka mogły zobaczyć swoją twarz jedynie na przykład w kałuży, ewentualnie w misce rosołu, jeśli był wystarczająco klarowny. Teraz to się wszystko zmieniło, nawet takie owsianki są na tyle bogate, że mają telefon, a w telefonie przynajmniej 3 lustra. No i myślę, dobra, prosta sprawa, lustro tutaj, przed oczyma duszy mojej jest Angelina i lecimy. Teraz zobaczcie chwilę dla technologii. Aha, chyba nie zobaczymy. Dobra. Nie, hasło.
To zaraz zobaczymy.
No to...
Dajmy. Ale ty sobie możesz kontynuować.
Nie, nie, nie mogę. To jest właśnie ten moment, gdy ja muszę poczekać na ten moment i na magiczne kliknięcie.
Nie możesz? Dobrze. Dajmy szansę.
Tak, i kliknięcie. Aha, dobra. I generalnie pojechałam. I pojechałam właśnie z taką wspaniałą generalnie twarzą. No i pewnie macie wiele myśli. Złośliwie pewnie myślą, że Kamila oglądała swoją twarz nie w lustrze, ale na przykład w zalewajce, tak? No, tak to trochę wygląda. I macie też pewnie wiele pytań, z których najważniejsze jest, co zawiniło? Czy to było lustro, czy być może Angelina? I żeby odpowiedzieć wam na to pytanie, muszę opowiedzieć wam zgoła inną historię.
Otóż zawsze byłam dosyć niezdecydowaną osobą. No i kiedyś trafiłam na internecie takie ćwiczenie, że wypisujecie, co jest dla was najważniejsze w życiu, jakie są wasze wartości i je priorytetyzujecie. I nagle macie wspaniałą listę, jak podejmować decyzje. Czy ktoś z was robił kiedyś to ćwiczenie? O, fantastycznie. No i słuchajcie, to ćwiczenie dla mnie zadziałało tak wspaniale, że w pierwszym tygodniu studiów 3 razy zmieniałam specjalizację. No i przychodzę po raz czwarty do dziekanatu, panie na mnie patrzą i wybuchają rechotem. I stoi koło mnie taki pan i one mówią do tego pana: panie Macieju, jest to egzemplarz dla pana. No i ja takie, dobra, Maciej każe ze sobą iść, no to ja idę za Maciejem. Przechodzimy przez te ciemne korytarze na tej uczelni, pierwsze piętro, drugie piętro, aż lądujemy w jakiejś kanciapie. Otwiera drzwi, siada na fotelu, ja siadam na krześle, on mówi: dzień dobry, nazywam się Maciej taki i taki i jestem doradcą zawodowym. Czym dzisiaj pani tak rozbawiła moje koleżanki? No i jakby tak od słowa do słowa, na początku byłam taka niepewna, ale w końcu się, że tak powiem, rozgadaliśmy, zaczął zadawać mi jakieś pytania, zaczęłam robić jakieś ćwiczenia. No i tak po paru spotkaniach powiedział mi coś takiego, że na podstawie naszych rozmów zauważył, że są takie pewne tematy, które cały czas się we mnie przejawiają. I to są takie chyba rzeczy, które są dla mnie wyjątkowo ważne. I powiedział, że to jest to, to i to. I ja taka siedzę i okazało się, że żadna z tych rzeczy, które on powiedział, nie znalazła się na mojej tej kartce, wspaniałej liście priorytetów. Okazało się, że jakby mimo że ja czymś epatuję, mimo że ja o czymś cały czas mówię, mimo że ja cały czas coś robię, to nie byłam w stanie nawet zauważyć, że to jest dla mnie ważne. No i to jest jak z tymi karykaturami. To nie była wina lustra, tym bardziej to nie była wina Angeliny, tylko była to wina może nie tyle moja, ale takiego filtra, który każdy z nas ma w środku i którym filtruje świat, który widzi dookoła. I jakby z moich doświadczeń wynikło wtedy, że jedyny sposób, żeby przez ten filtr coś zauważyć, to po prostu zderzyć go z rzeczywistością. Czy też zderzyć to z innymi ludźmi. I to zaczął ze mną robić generalnie pan Maciej. Generalnie wyciągał z tej swojej szuflady jakieś modele psychologiczne, to takie jakby Angeliny byśmy powiedzieli, nie? I zaczął pomagać mi zobaczyć siebie w każdej z tych Angelin. W Angelinie rynku zawodowego, w Angelinie predyspozycji zawodowych.
No i w końcu skończyło się na tym, że już nie zmieniłam kolejny raz tej specjalizacji. Po 4 miesiącach zrzuciłam studia, ale nie te, tylko inne, tak swoją drogą. A po jeszcze 2 miesiącach znalazłam pracę w wymarzonym zawodzie. No i może wracając do naszego tego fajnego tutaj, no, portretu, jak łaskawie zadziała. To jest, kurczę, zaczęłam robić coś takiego, że przestałam jakby patrzeć na to lustro, przestałam się zastanawiać, co ja myślę, że widzę, tylko zaczęłam iść do ludzi i ich pytać, co oni generalnie widzą. I jakby zauważyłam, że im więcej ludzi pytam, tym moja twarz staje się trochę dokładniejsza. Natomiast jeszcze nie dotarłam, jak moja twarz wygląda. Może jak przyjdziecie na spotkanie na miesiąc, to może dotrę do tego, także zapraszam. I powiem tak, że spróbujcie częściej nie patrzeć na lustro, tylko patrzeć na swoje odbicie w innych ludziach. Dziękuję.